Siemaneczko widzowie, z tej strony Bartolini. Dzisiaj kolejny odcinek. Tym razem będziemy mieli challenge, że gramy tylko itemami z sejfu. I możemy też grać itemem z bossa i możemy używać katan, ale tylko do przemieszczenia się. Więc widzu, zostaw łapkę, suba, wpadaj na Discorda z dzwoneczkiem suba też, żeby nie przegapić żadnego filmu. No i co? Zapraszam was do odcinka. Dobra widzowie, tak już jesteśmy. Mam już 40 level, bo grałem i wbiłem. Mamy jaszczura. To już jesteśmy na tej stronie, na siódmej stronie karnetu bojowego. Więc szybko nam to idzie. Możemy sobie pootwierać. Dobra, odebrane. Dobra, no i dzisiaj, tak jak już mówiłem, będziemy grać tylko broniami z sejfu. Można też z bossa i katan używać do przemieszczania się. No dobra, no to co? Widzimy się już w rundzie. Dobra, widzowie, już jesteśmy. Także lecimy na obupaną odkrywkę, bo tam jest safe. Więc tam będzie najlepiej, bo tam zawsze mało typów leci. Dobra, to lecimy. Nie wiem, czy leci ze mną ten drugi typ. Czy jest nieaktywny. No nie wiem. No leci, leci. A nie, jednak nie leci, dobra. Trudno. Damy sobie radę sami. Chyba. Dobra, spamer. Dobra, mamy lepszego spamera. Widzowie, pamiętajcie o łapce i subiku. No, a mi będzie bardzo miło, jak zostawicie. Ej, jak się zbugowało, patrzcie, jaka wielka butla. Mi to cała głowa mi w to weszła, jaki bug. Dobra, lecimy.
Okej. Kto to rzuca? Ty to rzucasz? Tak, ty. No. Przyjmujemy flagę. Też mam dla ciebie prezent. Ła! O kurde, co ja zrobiłem? Och. 25? 59? Dobra, leży. Dobra, mamy pompę. Dobra. No to czekamy na bossa, widzowie. Dobra, widzowie, to ja pozbieram macy i poczekam na bossa, no i zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, ogólnie to nie wiem, co się stało, ale nagle jak zbierałem sobie macy, to nagle pojawiło się tam z 7 typa. Nie wiem, skąd oni się wzięli. Była taka bitka, że zginęliśmy. No ale lecimy tam jeszcze raz. Może teraz nie zginiemy. Dobra, na drzewie wylądowałem. Nie, najgorsza pompa w grze. Dobra, leży.
Dobra. Lecimy dalej. Typ. Nie. Mówiłem, tą pompą się nie da trafić w nikogo. Dobra, leży. Dobra, dobra, dobra. Dymer. Aha. To zaspadłem. Przecież ja mam DMR-a, czemu ja go... Ej, ale o, teraz się wyrenderowało. Okej, nie zginęliśmy. Dobra. Let's go, przyjmujemy flagę. Czemu to jest takie niewyrenderowane? O, co my tam mamy? Dobra, zaraz po to pójdę. Dawać mi itemki. Nie, jak on widział tą katanę i mi ją weźmie. Dobra, biorę to i lecę po tą katankę. Okej, dobra, zamętę mgiełkę. Zostało 40 sekund do bossa.
Zalagował się dźwięk. Dziwne. Przeładuję. Ten typ gdzieś tu jest. Okej, mamy dla niego katanę. Dobra, wrócę widzowie na obu panom, żeby bossa zabić. Bo ogólnie to widzowie gramy z sejfu, nie? Itemami. To jak mam teraz te itemy, to teraz je mogę mieć, nie? I zabijać, ale później już jak się otworzy safe, to muszę wszystkie wyrzucić i grać tamtymi z sejfu, nie? Okej, mam bossa. No. Otwieramy tylko skrzynkę. Dobra. Dobra. Leży. Dobra. I tą broń z bossa też możemy wziąć w sumie. Więc git. No to lecimy do sejfu. Otwieramy sejfik. Dobra, wyrzucam to. Bierzemy pompę. Co my tu mamy? I mamy MK dla pana, to masz. Pokażę wam widzowie taktykę. Patrzcie, jak zrobicie tak, to wszystko, całe złotko się wam niszczy, więc git w sumie. Wszystko się wam w sumie niszczy wtedy. Ten DMR stąd wypadł? I to ja go biorę. On wypadł z... Nie. Nie, czemu ja tu weszłem? Dobra, idę tam jeszcze raz. Bo nie wziąłem siorbów. A, i leczenie też możemy wziąć z normalnego świata. Znaczy, no, że stąd, nie że z sejfu. No co ty robisz, typie?
Dobra, w sumie chyba git. Dwa siorby chyba starczą. O, klucze sobie weźmiemy. Zostaje jedna mityczna pompa. O kurde. Dobra, no to mamy już broń z sejfu, więc naprawdę super. No więc, no, lecimy. Może wygrać gierkę. Ale w sumie po co mi kluczyki, jak ja nie mogę nic z nich brać? No tak. Nie przemyślałem tego. Ale może ten typ będzie chciał coś. A chociaż słabe luty, on ma lepsze. Dobra, czekamy na strefkę, gdzie się pojawi. Aha, to jeszcze... Dobra, to nie. To lecimy. Może do skrytki. Jaka będzie? A, picka. Ale się zbagowało, nie pokazuje mi, że mam katanę. Dobra, widzowie, otwieramy już skrytkę. Nie będziemy brać itemów, tylko może jakiegoś siorba albo coś jeszcze wezmę. Okej, lotnik. Dobra, idę pozbierać matsy. Jak cicho mówię, to sorki, ale ja tak mam po prostu, że cicho mówię. Dobra, lecimy już do skrytki. Dobra, uwaga, co tu mamy? Kusi mnie wziąć tego spamera. Ale nie mogę, nie. Kurde, szkoda, że nie można brać więcej siorbów niż dwa. Myślę, że trochę słabe. Mogliby zwiększyć do 4 chociaż. Ale no już trudno, nie? Pamiętajcie, widzowie, jeśli chcecie wystąpić na odcinku ze mną, no to w komentarzach piszcie swój nick. Łapeczka, subik musi być też. No i wpadajcie oczywiście też na mojego Discorda.
Dobra, jedziemy na Cytadelę. Na mapie mi pokazuje, że ktoś przyjmuje flagę. Ale nie mogę w to wierzyć. Okej, czekajcie, czy teraz tam wjadę? Okej, wjechałem. Olo zlogowane, czemu to nie spadło w dół? Dobra, mam laga. Nie. Jezu, myślałem, że zginąłem, widzowie, przez to Dobra, proszę, nie laguj. Skrzynkę gdzieś tu mamy. O, widzowie, ogólnie ustawiłem sobie, że na ekranie, na celowniku pokazuje mi, gdzie co jest. Bo spodobało mi się to, a nie wiedziałem wcześniej, jak to zrobić, ale już teraz wiem. Widzowie, subskrybujcie, bo na 50 subskrypcji będzie piosenka o Fortnite. Więc myślę, że fajnie. Dobra, bierzemy złotko. Dobra. Mało mamy maców trochę. Dużo mam metalu w sumie. Ale drewienka trochę mało. Pozbieram sobie. Widzowie, jeśli znacie mema hahaha, ale z ciebie bambik, to zostawiajcie łapki w górę i zobaczymy, ile osób zna tego mema. Okay. Dobra, da się tu do góry wejść. Da się, no. Dobra, zbieramy dalej matsy. Dużo naboi mamy.
Dobra. Niszczymy to. O, ogólnie pamiętacie widzowie, jak to był portal? No to właśnie się zniszczył na evencie. No. I powstał nowy sezon. Dobra. Czas pójść do strefy. Szkoda, że nie mamy snajpy ciężkiej. Dobra, lecimy na cytadelę. Do partnera naszego. Dobra, widzę, że zostało 9 osób. Z nami 11. Dobra, bierzemy wszystko. Oj, katana. No, nie mogę wziąć. O, dobra, mam katanę. Lecimy na tyrolce. Co tu się zdziało? Coś tu chyba był. No, chyba. Nie chyba, raczej na pewno. Dobra, idziemy do strefy. Przy okazji zabierzemy sobie naboje i macy. Ile tu było maców? O kurde, dobra, jeszcze tylko metal i będziemy mieć 3000 maców. Na razie mamy 2700. Prawie. Dobra, tam się biją. Nie wiem, czy słyszycie dźwięki z gry, ale raczej tak. Da się strzelić świetlika? Nie, chyba nie.
Dobra, mam typa. 26. Nie ma majma. Dobrze, leży. Dobity. Koronka. No i zabrał. Dobra, mamy 3000 maców. To był jeszcze jeden typ. To był Midas? Dobra, leży. Ale miał bronię. O nie! Dobra, spadamy. Czemu ja nie mogę tego wziąć? Oj, problemy. Czekamy. Chłop ma tego najlepszego. Lasera ma. Dobra, bijemy siorba. Och! Nie widziałem go. Nie. Drugie miejsce, widzowie. Drugie miejsce, wow. Nie zwróciłem uwagi w ogóle. Ale drugie miejsce, no w sumie dobrze. Lepiej jakby było pierwsze, ale też dobrze. Dobra, widzowie, to czekajcie, to zaraz wrócę. Dobra, widzowie, no to to by było w sumie na tyle z tego odcinka. Drugie miejsce zaliczyliśmy, więc git, więc zostawiacie łapeczki, subika zostawcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych kolejnych filmów. No i wpadajcie na Discorda, no i piszcie w komentarzach swoje niki z Fortnite. No to może wystąpicie na moim odcinku. No więc co? Siema!